Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem tomgez i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii y, Tomb Raider. Dawno już nie grałem w tą grę, y, jakoś, jakoś nie wiem dlaczego i właśnie dlatego y, nie za bardzo wiem, nie pamiętam, jak się chodzi, takie tam, ale już sobie właśnie te, teraz przypomniałem. Y, A więc tak ogólnie to sorry, że tak długo nie było odcinku, odcinka, czy tam jak wolicie sobie to wszystko przekształcić, ale <clears throat> po prostu nie miałem zbytnio czasu. Mm, po prostu też za bardzo mi się nie chciało, bo wiecie, nie będę nagrywał odcinków na siłę, tylko wtedy, kiedy po prostu mam na to ochotę. Nie uważacie? A to tu już byliśmy. A to ja nie wiedziałem. A to trzeba iść dalej. No, mm, a więc, no wiecie, no, no po prostu mi się nie chciało. Każdemu może się nie chcieć raz czegoś zrobić. Ym, no więc ogólnie to teraz y, my musimy wykombinować, co trzeba dalej zrobić, nie? Bo tamten wodospad jest zbadany, ale ten jeszcze nie. Więc teraz wejdźmy... Nie, nie da się do tego wejść. Dobra, spoks. Yy. <clears throat> I tak. Mam takie właściwie dwa, czy tam jedno pytanko. Jak spędziliście dzisiejszą sobotę? Bo jest sobota i, <clears throat> i mi jakoś dzisiaj nie, nie poszła ona za miło, bo y, ogólnie strasznie mnie dzisiaj bolała głowa. Potem musiałem jeszcze sprzątać, jak co sobotę niestety. Mm, no i <clears throat> no. No i tak mi przeszła sobota. Hihi. Właściwie. Czekajcie, tam jest jakieś przejście? O, tu jest przejście, to ja nie wiedziałem o tym. Jest korbka. Weź ją zbierz. Lara. Jest. Dobra. Wpłyńmy. Płyń, Laro, płyń. Ile mamy już tych korbek całych?
Gdzie to się sprawdza, się pytam się. O, tu. Dwa. Okej. Czyli mamy dwie korbki. Czy jakby to tam nazwać? Nie wiem, ja mówię na to korbki. Wy sobie mówcie jak chcecie. <clears throat> No, no. I mam też do was takie drugie pytanie. Co myślicie na temat tej całej wojny Vertez i Bunny? Tak się pytam, bo Vertez to jest właściwie mój ulubiony let's player. Tak strasznie go lubię. Chciałbym z nim nagrać, to jest jedno z moich takich marzeń, można powiedzieć. O, jaki fuks. I tak się pytam, co wy myślicie na temat tej wojny, bo według mnie ona nie jest zbytnio taka, wiecie, że nie powinni, według mnie, nie powinni przenosić tej wojny z życia prywatnego na YouTube, bo to za bardzo nie ma sensu. A po drugie, ogólnie niepotrzebnie po prostu robią takie zamieszanie, że obrażają się i takie tam. Wy też tak myślicie? Bo, bo ja tak myślę. Tak. Dobra. Hmm. Ogólnie to naszła mnie ogromna ochota na kręcenie y, Tomb Raidera ostatnio, bo mm, przeczytałem y, taką w takiej gazecie Komputer Świat Gry, nie wiem, może ktoś zna, y, że, że właśnie ma wyjść kolejna część w marcu właśnie z serii Tomb Raider i bardzo właśnie się ucieszyłem, bo zginął? Nie. Spadaj, spadaj. No właśnie. Bardzo się ucieszyłem z tego faktu, że wyjdzie kolejna część, bo Lara, bo Tomb Raider ogólnie to jest świetna gra, jak już pewnie większość osób wie z tego, co mówiłem. Przynajmniej dla mnie to jest świetna gra i znowu się zabiłem. Trochę. Świetnie. Po prostu świetnie. Czekajcie, to jest znowu ten sam ten wodospad. Zakładam, że tak. No. No. Mówiłem. No, no, no. A więc ogólnie w tej nowej części to, to wiecie, Lara wy- będzie wyglądać tak strasznie młodo. Nie dlatego, że jakieś ma operację na odmładzanie, jakby co, tylko dlatego, że to, że to będą, będzie przedstawiona jej najpierwsiejsza pierwsza przygoda. Czyli nawet nie, nie ta przygoda, ta, która teraz się dzieje właśnie w tej chwili, tylko jeszcze inna. To jest po prostu świetne według mnie.
Yy, będzie chodzić w tamtej grze. Będzie ona yy, na jakiejś wyspie, się rozbije z jakimiś ludziami. Na jakiejś wyspie z... Yy, no po prostu na jakiejś wyspie niedaleko chyba... Ej, czekajcie. Yy, na jakiejś wyspie niedaleko chyba Japonii czy coś takiego. I będzie tam musiała przetrwać po pierwsze ogólnie, to tam szkielet, to tam ludziowie będą chcieli ją zabić i takie tam. Więc yy, no myślę, że będzie bardzo ciekawie. Według mnie. A nie złapiesz się to. Yy, no i ogólnie mam nadzieję, że kiedyś zagram w właśnie tą część, bo myślę, że wyjdzie naprawdę świetna. Ale i oczywiście też ją nagram, ale to wiecie, jeszcze trochę czasu. Hehe, trochę. No dobra, dużo czasu. E, aż wyjdzie ogólnie. Brawo, Tomgez, brawo. Nie no, nie ma, nie ma tak być nieogarem. Takim jak ja. Dobra, no to lecimy jeszcze raz po tamtą korbkę. Która gdzie ona była? O, chyba tam gdzieś. Ale to nie jestem pewien. Czekajcie, zaraz się sprawdzi. Tam chyba byłem już. Tak, to tu. Dobrze, że te naboje są jakby takie, wiecie, nieskończone. I... No i wiecie, i łatwo, łatwo. Znaczy, nie da się ich wykorzystać. Tak samo jest... Yy, nie wiem, na razie grałem tylko w dwie... Dobra, ściął mi się... What the? Ściął mi się ten klawisz. Się ściął. Ej, co jest, no? Ej, what the... Świetnie. Ściął mi się klawisz. Teraz Lara umrze. Och.
Dobrze, no to widzimy się po przerwie, kiedy mi się już ten klawisz od ten tegoś. Dobra, a jesteśmy już po krótkiej przerwie. Yy, I znowu trzeba było wczytać ten save, więc idę znowu tam po tamtą korbkę. Yy, no. I ogólnie nie wiem, co tu reszt więcej zrobić, no bo nie wiem, wrócić tam, gdzie miałem być. Ale z tego, co mi się przypomina, w innej części Tomb Raidera potrzebne było tam chyba trzy korb, te takie korbki. Więc tutaj by się przydało jeszcze jedną znaleźć, ale nie wiem, to trudne będzie trochę. Yy, więc jeszcze trochę, trochę sobie, wiecie, poszukamy. Tak, żeby, że tak to ujmę. No, zbierz to. Kącie stolaru. <clears throat> No, y. Ogólnie mam nadzieję, że szybko skończę już tą, tą, tą serię. Chociaż nie, dobra, to jest początek gry. Mam nadzieję, że ogólnie <laughs> szybko skończę tą, tą serię z, z tą pierwszą Larą, bo widzicie, są tu problemy różne i ogólnie źle się, mm, źle się trochę gra. Druga część też jest jeszcze taka w miarę pikselowata, ale już, już trochę mniej. Dopiero ogólnie do czwartej części jest taka strasznie piks, taka, taka, taka jak teraz jest mniej więcej. Dopiero od y, jakiejś tam piątej części, oj, tutaj coś jest. Od piątej części mniej więcej jest już taka bardziej ładna, taka, wiecie, kształtna bardziej, że tak to powiem. Ich, ich. I co tu jest? Nic nie ma? No to trochę, trochę, trochę niekształtnie. A nie, jest. Albo nie ma. A nie, jest, okej. Dobra. Tutaj nic nie ma. Dobra. A tu jest leżący stworek. To oznacza, że ja już tu mam być. Kiedyś. Ale wyjdę jeszcze raz. I się sprawdzi, czy coś tam jest. Ale ja nie, nie przypominam sobie, żebym tu był w tamtym odcinku. Nie wiem. Okej. Jest korbka! Korbka. Cześć, korbko. Jak się miewasz? Teraz zasejwuję, żeby cię nie stracić, korbko.
Bo, bo ja nie chcę, żeby cię stracić, Korbgo. Ha! Dobrze, Korbgo, jestem szczęśliwy, że cię mam. Ups. A dobra, nic się nie stało. Spoko. Ale teraz się coś stało. Ach. Czekajcie, tutaj coś jest. Nie ma tu nic, więc płyńmy. Płyń, Laro, Karo, płyń, Janie. Tak, od dzisiaj Lara jest moim, moim prawowitym Janem. Tak. Będę ją nazywał Jan, bo mnie bardzo januje. Z takim Janem. Bez obrazy dla Janów. Wszystkich. Och, moja mama się wydziera na mojego psa. Ale że to straszne. Hihi. Dobra, y, ogólnie to trzeba wrócić na początek, żeby iść do, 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 do tego mechanizmu, w którym korbki trzeba wstawić. Cześć, dinozaurze. Jak masz tam tyłek? Dobrze. Y, znaczy, no, jak tam twój tyłek? Chciałbyś jakiś krem? No, chciałbyś? Jak chcesz, to mów. Ja zawsze mogę ci coś przynieść. No bo wiecie, wiecie. Czasami jak, jak już się chwilę leży na tyłku, no to, to się przydaje czasami jakiś taki krem. Może otarcia jakieś, no wiecie. Nie wiem, nie wiem co może się dinozaurowi stać, może, może mu od, os, oschnie trochę i wiecie, i potem nie będzie zbyt miło dla tego dinozaura. No bo wyobraźcie sobie, że wam oschnął tyłek. No, no i widzicie, niemiło. Więc dlatego o dinozaura trzeba dbać i trzeba mu donosić kremu. Tak, ja tak mówię. Dlatego zawsze jak, jak macie jakiegoś dinozaura w pobliżu, donoście mu krem, jak go zabiliście. Żeby mu nie, nie nas zasechł y, tyłek. Auć. Dobrze, tym razem trochę mniej zlamiliśmy tą część. Wilk. Cześć, wilku. Och nie, znowu tu jesteśmy? Nie, tylko nie tu. Tu jest tak niemiło. Ja tego nie lubię. Mm. Hm. Dobra, no to, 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 to tędy teraz. Przejdźmy tędy, Janie. Nie, dobra, Karolu. Tak, będziesz Karolem. Karolu bardziej brzmi. Przejdź tędy, Karolu. Karolu. No, dobrze, Karolu. No, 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 Karolu, no. Wiesz, to nie było miłe. A, a właśnie, y, tak, ktoś jest dostępny, nie wiem kto, ale, ale, ale chyba kolega. Hyhy. Nie, raczej nie. Kolegów, kol, ten kolega raczej nie jest, nie jest teraz na Skype'ie. Chociaż może jest, nie wiem. Ważne, że jest Skype. O.
Ja. Uuu, Lara. Lara. No hop, no hop. Nie, nie, nie. Nie pistole, ja nie chcę pistolów. Pistole i tak mam pistole wy, wy głupie. Wy, wy złe, wy. No, dobrze. Hmm, a więc... I... Jesteśmy tutaj i... Tak, y, y, y. Co ja chciałem? O czym ja chciałem dzisiaj pogadać jeszcze? Ogólnie, że mieliśmy z Kubaronem... Y, znowu Kubaron Play Games. Y, ten sam facet fajny, który był z nami na Prisonie, serwerze Shia. Mieliśmy y, taki plan, żeby nagrać y, serię z takiej mapki Minecraft, y, y, ten, y, Herobrine Mansion. Chociaż... O, ale brzydka jesteś, Lara. A, z przodu wyglądasz jeszcze brzydziej. Chociaż... Ha. Coś serwery nam, serwer nam nie chce pójść dobrze i ogólnie mapka działa, tylko że Kuba nie może się zalogować na mój serwer, nie wiadomo dlaczego, a Kuba jakoś nie może zrobić serwera, bo nie umie za bardzo, ja też nie umiem, ale, ale się naumiłem. I ogólnie jeśli, jeśli macie jakiś taki serwer, na którym by działało właśnie no, Herobrine Mansion, jeśli próbowaliście, to bardzo prosimy bardzo o pożyczkę. Oddamy kiedyś. Hihi. Taki y, żarcik y, YouTube'owy. Y. I czekajcie, czekajcie. Patrzcie, wygląda, jakby miała okulary teraz. <laughs> Właśnie, co te okulary robią w ogóle? Aha, detal. Okej. Dobra, no to zasypujmy gierkę. I ogólnie tak wiem, y, dzieci Minecrafta się radują, że, że miało być Minecraft, ale jednak nie, nie będzie. Y, mam nadzieję ogólnie, że, że nie ma... Że, nie, co... No. Że w gronie moich y, widzów nie ma y, tych dzieci Minecrafta. Ja to zapisałem? Świetnie. No dobra, już się bałem, że, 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 że się gdzieś zespawnuję, nie wiem gdzie nawet. Jest, dobra. A teraz zapiszemy na tej czterdziestce, żeby nie było. Chodź tam nie czterdziestka. Okej. Okay. Yy, no. No więc mam właśnie taką nadzieję, że, że u mnie, u mnie na kanale nie ma zbytnio dzieci Minecrafta. On... Yy, co to było? Byłem ja, co nie? Takie, yy, Mam nadzieję, że to byłem ja. Bo ja nie chcę. Cześć, Gorbgi. Nie. Tak. A dobra, trzy były potrzebne. Spoks. Korbga leci. Dobra. Lara, ja, ja nie wnikam, jak ty to robisz. Rób to jak, rób jak chcesz, ale weź to rób trochę inaczej, please. No bo to, no, nie wygląda zbytnio. Tak według mnie. Spoks. Ale, ale dobra, to jest... Y, Lara tak lubi robić, więc niech nie przeszkadzajmy Larze w swoim rytuale przejścia. Jest, dobra, mechanizm ukończony, a więc y, rytuał był przejść, przejścia. Co się stało? Ale co się stało? Co się stało? Co się stało? Jeszcze raz. To co w związku z tym, że... Co mam ciebie wziąć, korbko? Nie, no co jest? Może mam to szczelić? No dobra. Co się stało, no? Dlaczego mi nie powiedzie, co się stało? No, no co się stało, no? Czy mi się wydaje, czy tam się coś otworzyło się? Mam nadzieję, że mi się nie wydaje. Czekajcie, dobra. Save game. Chyba się ten yy, się wzięła i tu się zamknęło i teraz będzie można przepłynąć. Tak! Sweet. Ale sweet. Ej, co to jest? Szkielet, o jak miło. <gasps> Co? Wow. Chodź do mnie, broniu. Chodź, no chodź, chodź. Dziękuję. Hihi. Wow, ma teraz dwie bronie. Jej, jest, czuję się y, taki spełniony. Y. Tak, dokładnie. Jestem spełniony teraz. Y, tutaj się płynie? Czy jak? Tak, dobra. Czy czekajcie, to sobie nabiorę powietrza i przepłyniemy tam. Chociaż wiecie co, bo może tu być coś jeszcze. I ja, ja może tutaj poszukam jeszcze czegoś. Tutaj nie.
Okej, dobra, płyń, Laro. Mm. Dobra, czyli tutaj za bardzo... Dobra, woda wyglądająca jak w Minecrafcie. Spoks. Dobra, dlaczego ja mam tyle tych skojarzeń z Minecraftem, no? Przeobrażam się w dziecko Minecrafta. Minecraft. Dziecko Minecrafta. Minecraft jest grą. Hi, hi, hi. Dobra, ogólnie, ogólnie. Ogólnie to Minecraft jest grą. Tak wiem, tomgez. Wiem, że Minecraft jest grą. Nie no dobra, co mi się dzieje? No ja jestem chyba nienormalna. T-Mobile. Hi, hi, hi. Wiecie, ten taka reklama. No ja jestem chyba nienormalna. Ta taka straszna taka reklama, co, co jest straszna bardzo. Coś czuję, że coś mnie tu zaatakuje zaraz. <gasps> Jej naboje. Chodźcie do mnie. Dużo jesteście, ale ja was i tak wezmę. Apteczka! Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nich zapisany jest. Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nich zapisany jest. Tak, y, to był, to był pokaz śpiewu od Tomgeza. Y, I myślę, że teraz spadłem. Ale to tylko przypuszczenia moje. Nie wiem, czy to prawda, musicie mi powiedzieć. Bo ja nie widzę. A, to pewnie trzeba będzie odblokować, żeby woda przeszła sobie. Wiecie, tak piknie. Mm. Zakładam, że tu trzeba będzie coś, coś zrobić. Tu się zrobił czarny ten. Dobra, ale tutaj, żeby coś zrobić, zrobimy w następnym y, zrobionym odcinku. Tak. Y, i, i tylko tutaj sprawdzę, bo tu jest dziura, a ja lubię dziury. Dziurgi. Cześć, dziurgo, co robisz? Pewnie dziurgę. Dobrze. Dobrze, dziurgo, nie przeszkadzaj. A wie... Ej, czekajcie, czekajcie. Czy to nie jest tutaj, gdzie był... A tu wszystko jest... To... To jest to, to takie, wiecie. To, co było tutaj wcześniej, wszystko zapełnione wodą. O, tutaj ta dziurka. I teraz ta dziurka nie jest już zapełniona wodą. I można być szczęśliwym. Tak. I ja jestem szczęśliwym człowiekiem. Bo kiedy trzeba cieszyć się z małych rzeczy, to ja się cieszę. Więc cieszmy się z małych rzeczy. A wiem, bo tutaj było przejście takie. I co teraz?
Dobra, a więc to, co będzie teraz, to zrobię w kolejnym nieterazowym odcinku. A więc y, jeśli odcinek, materiał wideo Ci się spodobał, chociaż nie sądzę, y, proszę o zostawienie łapki w górę, komentarza lub dodaj do ulubionych. Pewnie będzie zero, hihi, jak zwykle. Y, a jeśli chcesz być na bieżąco z moimi beznadziejnymi filmami, y, to możesz zasubować mój kanał. Byłbym bardzo szczęśliwy. Ojej, ona się tu wdrapała się. Y, tak. A więc y, poproszę o y, y. Tak, y jest y, specjalnie y. Chyba y. Ale nie jestem pewien y. Więc musicie mi powiedzieć y. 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 Dobrze. No to dobra, no to, no to ja już kończę. No dobra, no to y, y, cześć, pa i czołem. Na, na, ra.